Witam wszystkich. Zrobię taki krótki, może nie krótki filmik i porównam moje falowniki. Mam teraz jeden, kupiłem starą używkę. E, mianowicie porównam M K S A pięć K plus e, pod logiem Orvaldi do tego nowszego M K S A. Pokażę, jakie są różnice. E, jeszcze jedną rzecz powiem, że te falowniki w tych obudowach sygnowane, sygnowane tam różnymi markami, to nie jest to samo wszystko, bo tak patrzyłem po YouTube. One się po prostu różnią. Wiadomo, jak jest chyba tani, to po prostu jest bardzo budżetowy w środku. Także tu jest płyta z tego starego M K S A. Możecie sobie popatrzeć, jak to wygląda. Ciężko mi się po prostu jedną ręką tak tym macha. Ogólnie solidna konstrukcja, ciężko tutaj się po prostu doszukać czegokolwiek. Tu jest płytka z procesorem sterująca i tak dalej. Tu są te od modułów do łączenia, regulator M P P T. Dużo elektrolitów fabrycznych, kondensatorów na płyta to są Nippon Chemicon K Y. Tu w większości są takie w tych ważnych miejscach pozakładane. Ja tu troszeczkę wiszajów pozakładałem. Takie te, które mi się nie podobały, to wy-, wyrzuciłem po prostu. I tyle. I teraz przejdźmy tutaj do tego nowszego M K S A. Wiadomo, są różnice tutaj. Jeżeli ktoś zauważył, to ten radiator tutaj już jest, e, mocno obcięty. Bo tutaj macie radiator taki wysoki, naprawdę spory, żeberek sporo, a ten jest mocno tak przycięty tutaj. Kolejna różnica, e, niektóre kondensatory są na niższe napięcie, tutaj już są na czterysta pięćdziesiąt, na starym są na pięćset. Tutaj ten jeden kondensator jest, e, tutaj jest jeden kondensator, na starej płycie są dwa już takie duże. Najbardziej obcięta, to tak co zauważyłem, to jest ta sekcja tych filtrów, przeciw tych warystorów i tych filtrów przeciwzakłóceniowych. To jest tutaj wkompresowane, e, na takiej małej tutaj miejscu po prostu. A w tym starym to te filtry E M I, e, to po prostu są spore takie dławiki tutaj. Tutaj jest jeszcze cały blok tych warystorków napchane wszędzie, tego pełno. A tutaj to tak obcięli. Ta płytka Może tutaj jest ciemno, ale ta płytka sterująca też jest bardzo mocno obcięta. Dużo elementów po prostu ich w ogóle tam nie ma, które są po prostu, nie ma tych elementów na tej płytce. To jest tak pół do pół. Także, a tutaj ten regulator M P P to tak też skompresowali. Nie przyglądałem się dokładnie temu, co tu po prostu pozmieniali, bo to by należało mieć schematy do tego, ale pobieżnie też tu co nieco pousuwali z tego. No i tak to po prostu wygląda ta nowsza wersja. Największym problemem, który oceniam za największy tutaj, to jest chłodzenie. Ja oglądam czasami też sporadycznie, ale oglądam jakieś tam kanały innych ludzi. Chwalą się tam, że te falowniki, te nowsze, niektóre te mają, są bardzo ciche, bo nie mają, wentylatory się włączają po prostu, kiedy pracują z większą mocą. Ten ma tak samo, jest bardzo cichy. Ale jeżeli wentylatory nie pracują, to całe e, ciepło, takie niewielkie, takie jak wiadomo, ale zawsze się to nagrzewa wszystko, to idzie tutaj do tej góry i to wszystko po prostu tutaj się nagrzewa. I wiadomo, że skraca to żywotność kondensatorów i tak dalej. To jest jeden z większych problemów. Jeżeli ktoś ma sprawne oko, ja kiedyś kręciłem filmik, może na moich starszych, to może zauważyć, że tutaj napuchnęły dwa kondensatory. Ten Wiszaj sta-, e, napuchnął, ja go wymieniłem bodajże chyba z rok temu, bo ten falownik się ponad rok temu chyba zepsuł. I tutaj ten też zaczął puchnąć. Ja zrobiłem taki przegląd, jakby powiedzieć, coroczny. Pozaglądałem, czy się coś tutaj nie dzieje w tym. I rok temu po prostu też się zepsuło, po prostu z tych kondensatorów wyparowała cała pojemność. Zrobiły, z mikrofaradów zrobiły się pikofarady. Nie wiem, jak, w jakim stopniu po prostu ta konstrukcja jest uproszczona tych nowszych i co tutaj pozmieniali, bo nie mam schematów do tego. No ale tak to po prostu wygląda. Muszę to po prostu rozgryźć, o co tutaj chodzi w tym. Jeżeli sobie popatrzymy teraz do starego M K S-a, ja tutaj mam też tego, to on wygląda w taki sposób, konstrukcja jest zrobiona w taki sposób i chłodzenie jest dużo lepsze. Te wentylatorki sobie cały czas pracują i przeganiają to powietrze i po prostu no, ten falownik ma przepracowane nie żadne godziny, tylko lata i on tutaj żadnych problemów z tym falownikiem nie było. No. I jeszcze jedna kwestia, te chłodzenie, mianowicie chłodzenie, nadmuch zimnego powietrza od góry, wydmuch ciepłego dołem jest dużo lepsze. Może ktoś powie, ale głupoty mówię. No jest dużo lepsze, te falowniki tak nie łapią brudu. Jeżeli macie chłodzenie odwrotne, tutaj jest odwrotne chłodzenie. Cała ta elektronika jest zabrudzona. Tutaj jest warstwa takiego pyłku się gromadzi.
Taka jest rzeczywistość. No i jeszcze jedną kwestię, co chciałem powiedzieć, powiedzmy. Po tym, nie, nie mam tu falownika Victrona, żeby porównać, ale powiedzmy jakość podzespołów użytych w tym Orwaldku jest, powiedzmy kondensatorów jest na lepszym poziomie niż w takim regulatorze M P P T Victrona, to, to powiem zaraz. No wiadomo, że ten regulator jest jednorazowy, nie da się go rozebrać. Możecie sobie zobaczyć w filmie, jak się z tym męczę i to rozbieram ten regulator M P P T, żeby go naprawić. Tak to po prostu wygląda. I jeszcze jedna kwestia. Kiedyś, niż kupiłem powiedzmy tego pierwszego M K S-a, to miałem dwa falowniki transformatorowe. Jeden A P C, w którym transformator ważył czterdzieści kilogramów. Nie dało się tego nawet dźwignąć. Te falowniki transformatorowe mają gorszą sprawność, ale można zauważyć, że przy bardzo małej mocy znowu mają lepszą sprawność. Powiedzmy, Vultmo to, to tak samo ma Volt po prostu, powiedzmy tam ten trzy tysiące S, to on też ma autokonsumpcję na poziomie czterdzieści pięćdziesiąt watów, bo kiedyś też to miałem. Podobnie jak Victron. Także e, tak to wygląda, ale jeżeli go przywalicie mu z grubej rury przez cały dzień, powiedzmy trzy cztery kilowatogodziny, to ten transformator się zaczyna przegrzewać. No. I gdybym zrobił teraz powiedzmy test M K S-a poczciwego, mojego starego, z Victronem o tej samej mocy, przypuszczam, że ten Victron nie przejdzie tego testu. Te falowniki potrafią pracować z mocą pięć i pół kilowata w trybie ciągłym, nie ma z tym problemu. Dopiero po pięć i pół kilowata zaczynają się przeciążać. Wiem, bo to przez lata też po prostu eksploatuję tyle kilowatów auto, ile władowałem tym z takimi mocami czasami, klimatyzację, grzanie wody przez tyle lat, to po prostu no wiem, co mówię. No. I będę miał okazję, to załatwię piątkę e, Victrona i zrobimy teścik kiedyś. Bez sponsoringu, bez sponsoringu to będzie test i naprawdę zobaczycie, że tak będzie. Także hasta la vista na moim kanale.